Dobra, uwaga, są dwa ostatnie pojemniki. Czy będzie Churchill G C? Pierwszy pojemnik. Nie, T dwadzieścia osiem. I drugi pojemnik. Uwaga, uwaga, nie no. Pierwsza, proszę Państwa, powtórka jest od gracza Mysiowiec w Plutonie z dobrze Wam już pewnie znanym graczem Polski Tankist. No i cóż, chcieli pojechać agresywniej, aczkolwiek jednak mimo wszystko po namyśle cofnęli się w krzaki, ponieważ mamy tu mapę kopalnię. Yy, obaj są T D kami, Polski Tankist jest yy, na czołgu, na którym już widzieliście jego powtórkę, czyli na Hellcacie, a gracz yy, Mysiowiec jest, proszę Państwa, na czołgu S U sto, czyli idealnym czołgu do kampienia. No i cóż, no tak naprawdę będziemy sobie stać tutaj w krzakach, nikt nie chce na nas wyjechać, nasz plutonowy może ma trochę lepszy tam przestrzał na tą Skodę, ale czekajcie, czekajcie, bo, bo ta Skoda... Nie, to, to nie, to jest niemożliwe, żeby ta Skoda aż tak zgłupiała, żeby teraz wyjechać. W każdym razie cofamy się, bo tam Kuromorimine na nas wyjeżdża. Uwaga, za ile mu przywalimy? Jej, za trzysta dziewięćdziesiąt pięć nie polosowało. A szkoda, bo, bo naprawdę moglibyśmy mu nawet za te pięćset przywalić. To bardzo, bardzo mocno tutaj zwraca uwagę to w tej bitwie, że o ile okej, może w takich zwykłych czołgach nie wszyscy ładują golda, o tyle w S U sto Y naprawdę każdy ma golda, ponieważ po prostu tam zadajemy bardzo duży damage na tym goldzie, a tutaj ten gracz nie ma golda, więc to jest ciekawe. Teraz nie trafiamy Skody. Uwaga, uwaga, proszę Państwa, tutaj się bardzo e, ciekawa rzecz. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy ja dobrze widzę? Tutaj kampi Nashorn. Tutaj, tutaj nic nie kampi, bo mi się wydaje, tutaj kampi P czterdzieści trzy, tutaj kampimy my, tutaj kampi K W dwa. Zabili dwóch naszych, którzy byli na wzgórzu, a reszta drużyny kampi. Co tu się w ogóle dzieje? No, to jest, to nawet przebija kampiącego Tigera. Już to była ciekawa rzecz, a, a to dopiero cała drużyna kampiąca? Nie no, to już jest naprawdę szczyt wszystkiego. W każdym razie W Z sto trzydzieści jeden G F T się pokazuje, jest dla nas na hita, tak jak ten Kuromorimine. Czy on teraz wyjedzie i czy tam jest W Z, czy tak, tam była W Z, W Z no niestety się nie schowała na czas. Mamy tam jeszcze dwa ogryzki. Niestety dostajemy teraz mocno. Uwaga, uwaga. Tam od kogo? Od Lozy chyba. Tak mi się wydaje i od Tigera. Nie, tam Kuromorimine tam chyba dalej jest. To może od Su sto Y albo od jakiegoś K W dwa, czy tam co tam w ogóle e, pojechało. W każdym razie dalej mamy tam właśnie te dwa ogryzki, Kuromorimine, a nie, tam jest Su sto Y, proszę Państwa, czyli tamto to był K W dwa. Ciekawe. Uwaga, ładny strzał za czterysta sześćdziesiąt osiem weszło, już mamy tysiąc sześćset e, uszkodzeń na koncie. Teraz to Skoda chyba wyjedzie. Ewentualnie Kuromorimine. Coś mi się tak wydaje, że zaraz ta Skoda może zrobić jakiś głupi ruch, typu, nie wiem, wyskoczenie nagłe. Tymczasem jak sobie radzi nasza wspaniała drużyna? No, kampimy dalej, kampimy dalej. My tymczasem zdejmujemy Su sto Y, więc bardzo fajnie. Dalej jest tam Skoda, ona tam zeskoczyła, no mówiłem, że ta Skoda może, może zrobić naprawdę głupi ruch. Trzeci frag, naprawdę dużo tam mimo wszystko niszczymy naszych przeciwników, już mamy dwa tysiące sto uszkodzeń na koncie, a więc fajna naprawdę bitwa. Dalej Loza i Kuromori Mine, a tam jeszcze K W dwa kampi, gdzieś tam na wyspie. Uwaga, tymczasem Loza, Loza, Loza. Teraz by się gold przydał, bo byśmy go zone-shotowali tym goldem, ale nie, nie damy rady, Loza nas zdejmuje i bitwa się niestety kończy, proszę Państwa. Smutne jest, że, że bitwa się kończy, aczkolwiek teraz zobaczmy, jaki zrobiliśmy wynik. Uwaga, uwaga! dwa i pół tysiąca damage'a, nasz plutonowy zrobił dziewięćset pięćdziesiąt sześć. No w takim razie, jeśli chodzi o nas, to fajna bitwa, jeszcze trzy fragi, no generalnie najciekawsza chyba, najciekawsza w tej bitwie była nasza drużyna, która po prostu, no, co tu dużo mówić, całą bitwę kampiła. A skoro już jesteśmy przy plutonie graczy Polski, Tankist i Mysiowiec, to mam dla was tutaj jeszcze jedną ciekawą bitewkę, jaką oni sobie rozegrali, tym razem nie na szóstkach, a na ósemkach. Pluton I S sześć, czyli raczej taki nie za dobry czołg ciężki premium, oraz Panther dwa, czyli również nie za dobry czołg średni drzewkowy. Losowanie na siódemki, a więc no naprawdę bardzo korzystne. Mapa również jest naprawdę fajna, szczególnie dla I S A sześć, ponieważ nawet coś, co, co w sumie nie odbija aż tak bardzo dużo, na przykład e, taki I S sześć, to może tu naprawdę sporo odbić, ponieważ tu są takie techniki odbijania, jak na przykład wystawianie tylko wieży, a I S sześć ma nawet, powiedzmy, że nie najgorszy pancerz na wieży. Tymczasem co tu się stało w ogóle? Ten Su sto pięćdziesiąt dwa wyjechał bokiem.
Ja nie rozumiem. Tam się za budynkami i za wagonami tam jedzie na tą pozycję, a nie tędy, bo wtedy cię od razu zdejmą. Zresztą kiedyś na pewno zrobię film o mapie Kanion. W każdym razie my tutaj sobie strzelamy na ślepo z naszej pozycji na górce. Nasza drużyna dosyć defensywnie, nikt nic nie spotuje. Nawet nie mamy czołgu lekkiego, oni mają F V A trzysta jeden, on tu gdzieś się może chować, ale, ale teraz, teraz nasz T dwadzieścia dziewięć leci chyba spotować, ale Panter, Panter się pojawia, nie trafiamy Pantera, bo niestety I sześć to jest naprawdę niecelna maszyna, jednak T dwadzieścia dziewięć nie będzie spotował, bo zauważył tego Pantera. Teraz mamy takie przeczucie, że tam z przodu może coś być, ale jednak nie, jednak nie, jednak cała drużyna przeciwna uznała, że w jednym miejscu się stłoczy i będzie strzelać. Fajnie, super, tylko że nie mamy odpowiedniej nawet pozycji do odpierania takich ataków. No, oni tam mają w ogóle dwa R H M-y, to jest Pluton? Tak, to jest Pluton, a więc naprawdę groźne pewnie są te R H M-y, tak mi się coś wydaje. W każdym razie w ogóle ten T dwadzieścia dziewięć kapuje bazę. O Boże, zapauzowałem, przepraszam. W każdym razie, no dobra, wyjedziemy na Tigera. Ło, R H M, ale wspaniały cel. Dawaj, dawaj, haeczka, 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 haeczka. Pyk. Nie no, odbiliśmy się od gąsienicy dwieście trzydzieści jeden. Tylko uszkodzeń, a szkoda w sumie, ale zobaczymy, pewnie wynik będzie naprawdę fajny. Tiger dwa. Tiger dwa, Tiger dwa, Tiger dwa, ha, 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 nie, nie wyjedzie. Nie wyjedzie, tam jest ten F V, odpowiedź na moje wcześniejsze pytanie, gdzie on jest. Pyk, pięknie z A P przebijamy Tigera dwa, chociaż na, rzeczywiście na Tigera by się teraz gold przydał, bo nie mamy golda, to jest kolejny z graczy, których znam, którzy nie ładują golda. Ja nie rozumiem naprawdę, jak można nie ładować golda. No, ja rozumiem, że kredyty i tak dalej, aczkolwiek nawet jeśli stracicie te kilkanaście tysięcy więcej, to jednocześnie zarobicie te kilkanaście tysięcy więcej, ponieważ będziecie po prostu przebijać zawsze swoich przeciwników. Oczywiście to też nie jest tak, że mm, są czołgi, że wszystkie czołgi to są takie, które na golda od razu goldem są automatycznie przebijane, bo na przykład taki Tiger dwa właśnie nie zawsze jest goldem przebijany, albo taki, no nie wiem, jeszcze jakiś przykład, no W Z sto dwanaście dwa na przykład, albo sto dwanaście, to są czołgi, których goldem możesz nie przebić. Aczkolwiek my teraz zadajemy fajny damage, mamy już dwa tysiące sto uszkodzeń, Tiger dwa w ogóle wyjechał na nas bokiem, to jest jakiś totalny nie wiadomo kto, pewnie jakiś bezkamuflażysta kolejny. W każdym razie my oraz T dwadzieścia dziewięć, który w ogóle jest stokowy, jedziemy, jedziemy, jedziemy na tego Tigera, no niestety, ale Chyba będziemy musieli się uciekać do strzelania w garnek. No i mówiłem, gold by ci się przydał. Ale czekajcie, bo Tiger, Tiger chyba wygląda na, yy, na gracza, który może się zaraz skontować. No pięknie, no T dwadzieścia dziewięć yy, kończy tegoż Tigera, ponieważ go zajechał od boku yy, i zostaliśmy właśnie z nim na R H M-a. I teraz, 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 uwaga. Gdzie on może być? On jest raczej, no właśnie, za nami. Yy, czy zdejmie T dwadzieścia dziewięć? Czy nie zdejmie? Ej, bo to może być... Nie trafił! Nie trafił! R H M nie trafił w takie wielkie coś jak... Co tu się stało? R H M nie trafił w T dwadzieścia dziewięć. Nie no, te powtórki są naprawdę ciekawe. Szczególnie z tą kampiącą drużyną. R H M się odbił od I S A sześć. Nie, co to ma w ogóle być? Nie. dwa tysiące sto dwadzieścia osiem, czyli nie jakiś bardzo dobry wynik, ale też na pewno nie jest to wynik zły. Jaki wynik zrobił nasz Plutonowy? tysiąc pięćset cztery, no, czyli tak trochę słabiej od nas. No, R H M zdecydowanie tutaj ciągnęły ich drużyny do góry, ale generalnie jak zwykle im się nie udało. Przedostatnia dzisiejsza powtórka jest od podstępnego kradzieja na czołgu I S U sto pięćdziesiąt dwa. W ogóle czekajcie, co to jest za działo? To jest chyba ta armata sto pięćdziesiąt dwa milimetry, przynajmniej. E, nie wiem, ja tam totalnie nie potrafię, e, nie potrafię rozróżniać tych dział. W każdym razie na samym początku, bo mamy tu mapę Faust, losowanie z dziewiątkami, czyli takie, na których i tak sobie I S U poradzi e, wspaniale, bo ten czołg generalnie sobie radzi wspaniale. Ja go sprzedałem, ponieważ po prostu potrzebowałem kredytów na pojemniki. Odbijamy się od wieży siedemdziesiąt pięć. Jak to się w ogóle stało? Na I S U podstępny kradziej remecz nie, nie ma golda, zresztą na niczym nie ma golda, oprócz V dwadzieścia osiem, ale nie spoilerujmy, o tym będą śmieszne momenty, o tej V C, znaczy część tych śmiesznych momentów. W każdym razie teraz, teraz niestety nam nie losuje, czekajcie, chyba że to jest ta sto dwadzieścia dwa. Nie wiem, w każdym razie teraz ładujemy H E K. A, bo my się wtedy odbiliśmy. A, bo to był chyba H E K, to co e, strzeliliśmy w tego, tego siedemdziesiąt pięć. W ogóle, tak, właśnie, to jest Pluton z dwadzieścia cztery Yamato, który gra chińskim T D-kiem, bo nie wiem, czy wiecie, ale on teraz tam wbija chińskie T D-ki. Ja tam w ogóle T D-ków nie lubię i chińskich czołgów również nie lubię, więc to jest dla mnie najgorsze możliwe połączenie, takie chińskie T D-ki. Nie chciałbym ich w sumie grindować, chociaż w sumie teraz myślę nad tym, co następne, jak już zbadałem E sto. Myślę, że będzie to po prostu E pięćdziesiąt M, tak jak wcześniej planowałem. W każdym razie teraz walczymy z naszym Tigerem dwa e, przeciwko Batchatowi e, oraz T V P.
Tymczasem Emil, oj, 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 T V P stokowy. Emil tam zaraz zabije naszego standarda i może być problem. trzy, dwa, jeden, piękny strzał z H E K. Nie, jednak nie, jednak ładujemy A P za siedemset dziewięć, ładnie weszło. Teraz tam Batchat ten y, zaraz tutaj wyjedzie i będzie niefajnie, ponieważ odda w nas magazynek wtedy, jak my będziemy przeładowywać. Teraz pyk, H E, H E, H E, H E, wow, on, on się schował praktycznie od razu, ale teraz zdejmuje y, Batchat właśnie naszego y, tutaj y, niestety Tigera. Zresztą nawet gdyby on go nie zdjął, to, to zrobiłby to Emil dwie sekundy później, więc to tak naprawdę nie ma żadnej różnicy. Teraz nie trafiamy Emila, jak to się w ogóle stało? No tymczasem niefajnie naprawdę zostało, ponieważ jest yy, dwóch na pięciu. Postępny Crazy Remake dwadzieścia cztery Yamato zostali yy, sami na, uwaga, uwaga, na A M X pięćdziesiąt sto dwadzieścia, Batchata E siedemdziesiąt pięć, Emila oraz Pantera dwa. No i to jest naprawdę dosyć spory problem, szczególnie że dwadzieścia cztery Yamato ma już na tym swoim W Z sto jedenaście G F T naprawdę mało H P. I teraz, teraz spodziewam się tego A M X-a chyba tam, ewentualnie E siedem pięć, który tam pewnie gdzieś wyjedzie. No właśnie, jest A M X, pojawia się, już go nie ma. Proste. Panther dwa nie trafił nas. Co to było? To idzie do śmiesznych momentów, proszę Państwa. I tak mam za mało powtórek i tak ta nic nie zmieni i tak śmieszne momenty nie będą jakoś bardzo wcześnie. Tymczasem pojawia się teraz kolejny E siedem pięć, E siedem pięć, czy go przebijemy? Nie przebijamy! Odbijamy się, co tu się stanęło? No nie, no i, i teraz, i teraz e, dwadzieścia cztery Yamato zostaje zdjęty. Jeszcze obrywamy od E siedem pięć, nieładnie, E siedem pięć jest stokowy, tak, to jest stokowa wieża. Proszę Państwa, teraz jedziemy, jedziemy szybko, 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 żeby się ustawić, żeby się ustawić, ponieważ zostaliśmy sami na trzech, więc może będzie koło banów, tak wam zdradzę, że będzie koło banów. E, aczkolwiek uwaga, teraz, teraz uciekamy szybko, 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 szybko. E, ten Batchat jak na nas wyjedzie z tyłu, to, to praktycznie no, możemy go nawet z tarana zdjąć na spokojnie, ponieważ on jest na totalnym ogryzku. Emil też jakoś dużo H P specjalnie nie ma, Panther również. Uwaga teraz, zanim zdążył przeładować kolejny pocisk z magazynku, to właśnie, tak jak mówiłem, zdejmujemy Batchata, który wyjechał na nas z tyłu. Troszkę H P niepotrzebnie straciliśmy, praktycznie połowę naszego H P na tym E siedem pięć. Gdybyśmy go przebili, to zdecydowanie byłoby, byłaby tutaj lepsza sytuacja, nie musielibyśmy one-shotować wszystkiego, co na nas wyjeżdża. No właśnie, Panther. Panther to jest teraz problem największy, numer jeden. Aczkolwiek pięknie trafiamy go w górną płytę, a więc była w sumie szansa na odbicie się, aczkolwiek R N G fajnie polosowało i proszę Państwa, trzy tysiące osiemset damage'a już na koncie, a Emil wyjedzie bokiem, wyjedzie bokiem! <laughs> Co? Co, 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 co? No co to było w ogóle? To, to też pójdzie do śmiesznych momentów, a co tam? Strasznie długie są dzisiejsze powtórki. Jeśli po prostu, jeśli dla was są za długie, to koniecznie piszcie. Ale co ten Emil w ogóle zrobił? Ostatnia powtórka na dziś będzie, proszę Państwa, yy, no niekoniecznie od widzów, aczkolwiek yy, dwadzieścia cztery Yamato polecił akurat tą powtórkę, mianowicie na Conwayu. Jest to powtórka z kanału WoT Blitz Best Replays. Widzicie, jaki wspaniały wy-, wynik, to jest jakiś e, niesamowity pewnie rekord. I czekajcie, może jeszcze cofnę, bo tutaj naprawdę ciekawa rzecz się zdarzyła. Mianowicie patrzcie, co robi ich drużyna, co robią ich czołgi ciężkie. Kampią na końcu mapy Tiger dwa V K. Bez komentarza, proszę Państwa, oni sobie po prostu tam kampią. V K stoi na miejscu, gdzie powinien jakiś Waffentrager stać. Jeden tylko Tortoise jest T D-kiem na tej wielkiej kampie. Tiger dwa chyba uciekł stamtąd już w ogóle. W każdym razie, no naprawdę to jest niezwykle ciekawe. Mm, hmm. Właściwie można by nawet zacząć taką serię, która się nazywa, no nie wiem, na przykład z kamerą wśród zwierząt. Tak by się nazywała seria, w której właśnie by były takie sytuacje, aczkolwiek tutaj już wiele razy w tym odcinku widzieliście kampiącą drużynę, ale patrzcie, że my tutaj na tymże Conwayu, bohater tej powtórki nie gra na dziale, które bije po sześćset damage'a, tylko na tym, które bije po czterysta i ma naprawdę fajny D P M. No, znowu wykrywamy tą fałkę, która... No patrzcie, co, co ona robi w ogóle. Nie, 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 nie. Ja, ja, nie, ja nie wiem po prostu, co tu się dzieje. Mamy już, zaraz będziemy mieli ponad dwa i pół tysiąca uszkodzeń. Pojawia się Tortoise, który tam też kampi, bo jest T D-kiem, wiadomo, a T D-ki kampią. W każdym razie teraz znowu ładujemy golda i patrzcie, ten gracz wreszcie ładuje golda. A wiecie dlaczego? Bo to jest serwer rosyjski i tutaj, mimo że sami widzicie, jak niektórzy gracze grają, o w ogóle ten Tiger się znowu pojawił, to mimo wszystko też jest dużo takich graczy w miarę ogarniętych, którzy wiedzą, że na czołgach trzeba ładować golda. Zresztą na takiego Tigera to nawet A P może na, na spokojnie go przebić i w całą wieżyczkę, i w górną płytę na spokojnie. Tymczasem ta fałka jeszcze żyje tak w ogóle, tylko T pięć cztery u nich umarł, a u nas mm, O czterdzieści siedem, T czterdzieści dziewięć oraz K W cztery. Tymczasem widzimy znowu tego Tortoise'a, ale fałka wyjeżdża bokiem, fałka wyjeżdża bokiem hakiem, hakiem, pięknie, za pięćset trzydzieści trzy. Zostaje mu tylko dziesięć H P, proszę Państwa. Teraz nie będziemy mu chyba tam z H E K celować w wieżyczkę dowódcy Tortoise'a. Zdejmujemy V czterdzieści pięć zero dwa B, ale niestety T dwa tysiące dwadzieścia wrogi eliminuje naszego tam I S U, a Tortoise naszego S T jeden.
Dalej mamy tutaj tego Tortoise'a. On ma to działo, które tam bije po dwieście dwadzieścia pięć chyba, czy tam sto dziewięćdziesiąt nawet, nie pamiętam. Nie, to jest chyba działo osiemdziesiąt trzy milimetry, które po prostu bije po sto dziewięćdziesiąt, tak mi się wydaje. W każdym razie zostaliśmy sami na trzech, a więc możliwe, że będzie kołowano, proszę Państwa. Mamy już prawie sześć tysięcy damage'a. Pojawia się stu sto trzydzieści P M, łoj, z H E K się odbił. Proszę Państwa, jeszcze raz będzie, no pyk, no pięknie, proszę Państwa, rozwalamy go totalnie z naszych haeczków, które mają genialną po prostu penetrację. Jeszcze raz, nawet on nie zdążył przeładować, jak my go po prostu zjechaliśmy z pełnego H P do zera. Mam już siedem tysięcy uszkodzeń, to jest niesamowitym naprawdę wynikiem. Teraz T dwa tysiące dwadzieścia odbija się od nas z Golda. Ja nie wiem, jak można się odbić od Conwaya, ale jeszcze żeby z Golda... Nie, proszę Państwa, my też się w sumie na początku od niego odbiliśmy, strzeliliśmy mu gąskę za zero, ale spokojnie znowu dzięki naszemu D P M-owi zjechaliśmy go do zera. Pojawia się Tortoise z prawej strony, to jest nasz ostatni przeciwnik. No właśnie, on ma to działo, które bije po sto dziewięćdziesiąt, które ładuje, no, no nawet nie wiem ile, w każdym razie sami widzicie, jak ładnie obrywamy z haeczków, yy, po dwieście pięćdziesiąt nam strzela. Jeszcze raz zdąży strzelić, tak, tak, tak. Jeśli teraz nie przebijemy, to będzie koniec, ale oczywiście Tortoise ma wielki garnek, więc się od niego nie odbiliśmy. W takim razie, no koniec powtórki. To jest na dzisiaj najkrótsza właściwie, e, powtórka w dzisiejszym odcinku. No w takim razie cóż, na dziś to byłoby na tyle. Nie zapomnijcie też koniecznie sprawdzić konkursu, który właśnie jest na naszym kanale. Link macie w opisie i kończymy program. Dyn, dyn, dyn.